Siemaneczko ziomeczki, z tej strony GamesPL, a to jest 11. odcinek serii Zagrajmy w Minecraft na modach. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się budowaniem tego domku, bo chciałbym go w końcu skończyć, bo naprawdę to będzie nam dosyć potrzebny ten domek potem, żeby te mechanizmy gdzieś zmieścić, a jakoś ten domek pięknie nie wygląda. Więc pomyślałem sobie, że nie no, zróbmy ten domek. Potem w komentarzu już się znalazło takie, kiedy będzie domek i napisałem, że w kolejnym odcinku, więc dla tej osoby dzięki za pomysł i proszę, oto to, co chciałeś, po prostu. No. Więc domek będzie wyglądał w miarę tak, że będzie podłoga z desek, może tak to ujmę. Z desek tych normalnych, oak planks, po prostu te normalne deski, chociaż nie wiem, bo tak, żeby to jakoś nowocześnie wyglądało, to to powinno być czegoś innego. Ale znowu nie mam innego materiału. A tak to nie wiem, co by tak ładnie pasowało w te mechanizmy, w taki, wiecie, taki klimat. No nie wiem, popatrzmy, może mam coś w skrzynkach. Co ja mogę? Z bruku mogę coś zrobić ciekawego. O, krzesełka, czyli mamy... Nie wiem, jaki to jest mod, ale mamy krzesełka. O, musimy się jeszcze rurami pobawić. O, to będzie już lepiej wtedy. Przykładowo automatyczna farma i takie tam rzeczy. Ten creeper. Oby nie. Dobra, chciałem się powiedzieć tutaj, żeby były shadery w Minecrafcie, ale coś mi jakby nie wyszło. Chciałem też, żeby było więcej mieczy, ale to chyba w kolejnym odcinku tak jakoś skombinujemy, żeby tych mieczy było jednak więcej. Jakieś tam lepsze, wiecie, no. Fakt, techniczna paczka, okej, ale fajnie by było, jakby jeszcze jakieś tutaj mody były. To by było wtedy już spoczko. Zobaczmy, tutaj są jakieś fajne drzwi. Door, door, door. Rainfornet. Doorbell. Dobra, nic nie ma. Czy musimy... Drzwi, takie polskie drzwi. A. Dobra, tak to zrobimy. Deseczki, jak ja w ogóle długo drewna nie brałem do ręki. Wow, niesamowite uczucie, czuję się taki bardziejszy się czuję, nie wiem jak wy. Wow, to dla mnie jest wielka presja. Ja myślę, że tutaj drzwi zrobimy, fakt, będą one... Będzie się przez nie trudno wychodziło, ale mam nadzieję, że będą ładnie wyglądały. Już myślcie, co to jest. Będą ładnie się komponowały, podpowiem, to będzie tak wyglądało, jaki taki klimat średniowieczny, takie trochę drzwi, ale takie właśnie średniowiecze teraz.
Myślcie, myślcie, co to może być, co to może być, co ja wymyśliłem, nie? To będzie teraz takie... Dobra, Kripciu, nie że coś, ale ciebie nie lubię zbytnio. Okej. Możemy dalej budować. Tam zrobiłem ze staka, więc nie wiem, czy mi starczy. Uuu, nie styknie. Coś mi się wydaje, że nie styknie. Nie, nie ma szans, żeby to stykło. Starczyło mi na 5 pasków takich. No. 5 z kawałkiem. Mamy drewno? Nie mamy drewna przy sobie. Serio. Jak ja nie lubię mieć drewna przy sobie. <laughs> Znaczy, jak ja nie lubię nie mieć drewna przy sobie. O, teraz to już mi trochę logiczniej. Czekaj, zombie, na ciebie mam czas. Wow. I co się stało? Piorun w niego walnął, czy mi się zdawało? Jak ten łucznik strzela piorunami? Nie, myślałem, że on strzela piorunami. Fuck. Ej, coś on zrobił. Nie, gdzie ja jestem? Ej. Halo. Gdzie ja jestem? No nie. Gdzieś mnie zrespiło w dziwnym miejscu. Dobra, będę biegł do domu i zrobię szybkie cięcie. Dobra, więc widzimy się w domku. Okej, już jesteśmy w domku. I to była masakra. Dlaczego ja się nie narodziłem tutaj z powrotem? No teraz się nie mogę przespać, nie wiem czemu. A dobra, dzień. Dobra, już wiem czemu. Okej, trzeba teraz uważać, bo jeżeli mnie znowu tam zrespi, to już nie będzie tak ciekawie. Bo to było, szczerze? No, dosyć mnie to wkurzyło. Mam sobie domek, wszystko gites, a tu nagle się zrespiłem w jakimś dziwnym miejscu. Czy ja wiem? Nie tak źle, nie? No, ale już mniejsza o to. Niech mi się moja koparka naładuje. Koparka. Moje wiertło niech mi się naładuje. I wtedy będzie git. Sufit chyba tak zostanie jak jest na razie. To musimy poprzesuwać, więc mamy tutaj kluczyk, tutaj nie mamy. Bo inaczej byśmy to po prostu, no, po prostu byśmy to rozwalili. Tylko gdzie ja to mam? Ej, gdzie jest kluczyk? Dobra, aha. Jeszcze tutaj mam nową skrzynkę zrobioną. I tu...
Jest. O. O. Chwilę, a możemy zrobić automatyczny? Wręcz. O. Możemy. Jak się robi to? Electric motor. Dobra, wiecie co? Ja to może zrobię poza odcinkiem. Bo pamiętacie, ile było robienia? Cały odcinek spędziliśmy na po prostu robieniu tego. A to było trochę w takim razie już bez sensu. Więc ja myślę, że to zrobimy później i może postawmy tutaj jakiś kolejny mechanizm. Wpiszmy tutaj... Może tak nie działa. Ja się sobie tutaj w mody wyszukajmy Industrial Craft 2. A jeszcze to ewentualnie. Chwila, może ja będę trzymał... O, spoko. Dobra, okej, teraz zobaczmy tutaj. Może jeszcze solara sobie dorobimy. A to tam będzie lajkik. Myślę, że to mogę zrobić też poza odcinkiem, bo nie chcę niczego bez sensu robić na odcinku. Chociaż... A co tam zrobimy jeszcze jeden sobie solarek. Wow! Czy ja przesunąłem tą skrzynię? Ej! Co tutaj się stało? Halo? Uluju! Jaka beka, ej! Tak mogę zrobić jakieś przejście. Nie tutaj sobie skrzynki, przechodzę. Nie ma. Tutaj też tak mogę? Wow! Dobra, tego nie chciałem zrobić. Dlaczego tak się stanęło? Ja chcę spać. Dobra. Może bym tutaj to trochę ogarnął. A może i nie. Elektrownia wodna by się też przydała. Ale to naprawdę by było totalnie nieefektowne. Tak to powiem. Ale no zróbmy tutaj, już nie będziemy wybrzydzać. Zrobimy miejsce na elektrownię wodną. Czuję, że może nie będzie ona jakaś super i w ogóle nie będzie rozwalała systemu. Bo najlepsza jest chyba właśnie słoneczna i wiatrowa. Ale dobra, też się każda przyda energia. Więc dajemy czadu. Dobra. Taka, jakby to powiedzieć, niezręczna cisza przed chwilą była. I nie wiedziałem po prostu, co powiedzieć. <laughs> Myślę, że też czasami tak macie. Dobra. Domek tutaj trochę ogarniam. Ale i tak jest jak na moje nie za ładny. Znaczy póki co, bo potem to wiadomo, to się rozwinie. Będzie tutaj się wszystko rozwijało. Tutaj już jest pięknie. Dobra. Wbijamy tutaj i co ja chciałem zrobić? Co ja chciałem? Chwilę, chwilę, muszę sobie przypomnieć.
Dobra. Wiem, co chciałem zrobić. Wchodzimy tutaj, robimy dużo patyków. Dobra, może nie dużo, ale wiecie, żeby jakoś tak było gites. I robimy tak, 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 tak. I tak. I jest piknie. Teraz będzie takie fajne, nie wiem, jak to wyjdzie w ogóle, ale o, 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 o. Ładnie to wygląda. Może mamy w ogóle jakieś lasery tutaj, sprawdźmy. O Boże, no i ja to teraz usunę, nie? Dobra, laser. No tylko taki. A jaka jest obrona? Chwila. TF jest, tak? FT, Boże. Znowu TF. O. Nie wiem, no. Aha, dobra. Wiem, tutaj ten włączony. Dispenser. O. Więc tak, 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 tak. O, nie jest takie ciężkie. To jest light taki. 3 redstone'a, jedno szkiełko, dozownik. Pff. Możemy to zrobić, nie ma problemu. Tylko pytanie, czy ja tego nie zabiję. I czy to w ogóle żyje. To... Aha, dobra, wiem, co to jest. Co ja się będę okłamywał. <laughs> Dobra, potrzebujemy raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Tak, jedno szkiełko. Mamy tutaj gdzieś szkiełko. Proszę, żebym ja tu miał szkiełko. No błagam. Teraz mi jest potrzebne szkiełko. Nie ma. Akurat gdy jest potrzebne, bam, nie będzie. Bo po co? No bo zawsze by było. Ale nie teraz, bo teraz akurat chyba mi nie jest potrzebne, nie? Boże, to wyglądało tak. Ta krowa jest OP. Dobra. <clears throat> O fuck, teraz nie mogę dednąć, bo mnie zrespi w jakimś randomowym miejscu. Dobra, to była ciężka podróż dla tak wartościowej rzeczy. Czyli jednego piasku w sumie. Zrobimy z tego szkiełeczko. I lecimy, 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 lecimy. Siu, siu. Dobra, ja myślę, że cobblestone nam nie zbraknie. Bo tam... No właśnie, jak tam mi minionki kopią? Czy one w ogóle kopią? No właśnie, nie kopią. To jest problem. A te rzeczy to pewnie tam gdzieś zostały. Nie. Chwila. Czekaj, czy to się... Nie, no dobra, nie będę kombinował przecież już. Po co to komu? Dobra, co ja mogę zrobić z redstone'a tak ogólnie? Ja bym chciał takie ładne kabelki, żeby to takie jakoś... Takie kabelki to by się po ścianie ciągnęły, jeżeli tutaj takie coś jest. Tylko jak to się robiło? Pomocy potrzebuję.
Halo. Red iron. Okej, jak to przepalę. Aha! Dobra, czekaj, czekaj, jak to się robiło? To muszę zjechać na sam dół, a to się robiło w ten sposób. Chwila, chwila. Czy potrzebuję? Raz, dwa, trzy. No i tego redstone'a dajmy już trochę więcej. I teraz wypełnimy te pustki. Trzy pustki wypełnimy. Oj, oj, oj. Jeszcze tutaj jedno dajmy. To jeszcze nam przepali. I co z tego wyjdzie? Co z tego wyjdzie? Dobra, na razie nie będziemy się interesować, co z tego wyjdzie. Tylko po prostu weźmy jeden lapis dla żuli. I co ja tam chciałem jeszcze? Kobla. Na szczęście mamy nici już, bo zabijaliśmy pajączki w poprzednim odcineczku. Dobra. Drewno mamy, wszystko mamy, jest impreza. Jest! Chwila, starczy mi czy nie? Jak to się robiło, ej? Fuck, nie starczy mi nici. Nie. Tylko nie to. Takiego czegoś... Nie. Ja się załamię po prostu. Ja się kiedyś, kurde, załamię. Tutaj. No nie, no niezła kopalnia, powiem. Powiem nawet bardzo niezła. Trzeba będzie trochę nici ogarnąć i bym miał takie coś, co by mnie broniło. Ale chyba nic z tego nie będzie. Dobra, zróbmy takie płytki, to będą ładnie wyglądały. Jak to będzie? Płytka. Coś naciskowego, tak... Boże. Play. O! No nieźle. Jest płytkę. Chwila. Naciskowa, o. Dobra, takie będą git. Myślałem, że będzie tego trochę więcej. Czekaj, zróbmy 4 i może to będzie już trochę lepiej. <clears throat> Weźmiemy teraz to. Tylko to tak będzie działać w ogóle. Chwila. O, działa tak. Czyli bardzo dobrze. Zróbmy tak. Teraz, dlaczego ja tutaj nie mam craftingu? Okej, tu i może jak otworzymy? Nie, tylko jedno się otwiera. Ciul. Teraz trzeba zrobić tak. O, i jeszcze jedno. Tak będzie działać. O! Działa! Jest pięknie. Tutaj też tak zróbmy.
No, te same tak ładnie przechodzone, tylko czy da się to jakoś zamaskować, bo... Za ładnie to się tam nie układa, no nie będziemy siebie oszukiwać. Tylko jest pytanie, czy teraz jakby mobek mi tutaj nie przechodził. No nie wiem, no nie wiem. Ciężka. Gdyby tutaj takie postawić właśnie? Takie Nie, dobra, nie będziemy już kombinować. Póki co mamy takie i takie myślę, że nam na razie starczy. Chwilę. Wyjdźmy jedną stroną, takie jak ninja. Dobra. Więc to by było na tyle. To już będzie koniec odcinka. Byłem gamespl, zostaw lajka, suba, skomentuj. Ja się z wami żegnam. Dzięki, cześć i na razie.